I o tym będą mówić pan Błażej Mika, dyrektor segmentu sprzedaży zewnętrznej Banku Zachodniego W B K, pan Wojciech Ożdżeński, dyrektor zarządzający Departamentu Rozwoju Produktów i Usług Polkomtel S A oraz pan Jakub Kiwior, dyrektor Visa Europe w Polsce. Może na początek oddam głos panu Błażejowi Mice, który by powiedział parę słów o samym przedsięwzięciu na początek. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja mam tą przyjemność w imieniu wszystkich partnerów, bo robimy to wspólnie, powiedzieć te kilka słów tak naprawdę, co jest celem dzisiejszego naszego spotkania i prezentacji samej usługi. Po raz pierwszy w Polsce chcielibyśmy zaprezentować wdrożenie mobilnych płatności zbliżeniowych. Wdrożenie oparte o rozwiązanie SIM-centric. Być może dla niektórych Państwa te pojęcia brzmią specyficznie, ale zaraz, zaraz to rozwiniemy szerzej. W oparciu oczywiście o technologię N F C, technologię zbliżeniową. Będą to płatności dostępne w Polsce, ale również za granicą, działające tak samo jak inne karty wydawane przez Visa, Visa payWave. I oczywiście w tym przedsięwzięciu uczestniczy trzech partnerów: Polkomtel, Bank Zachodni, W B K i Visa. Dlaczego płatności mobilne? Wydaje mi się, że w tej chwili komórka, słuchawka, telefon komórkowy to jest tak naprawdę nasz już styl życia. Wszyscy się do tego przyzwyczailiśmy. Komórek w tej chwili SIM-ów jest więcej niż w Polsce ludzi. osiemdziesiąt pięć procent z badań użytkowników uważa, że od komórki zależy ich jakość życia. Co więcej, sześćdziesiąt procent zabiera już w tej chwili komórkę do łóżka. Bardzo ciekawe. Zaczynamy komórki używać do innych, innych celów. Ja dzisiaj w swoim telefonie komórkowym tak naprawdę mam całą skrzynkę mailową. To jest moja książka kontaktów, nie używam żadnego już notesa. Jest dla mnie przeglądarką internetową, tak, wiadomości, dostęp do różnych portali, to wszystko w tej chwili już, już się dzieje. No i oczywiście używam też tego innych podstawowych rzeczy, tak jak budzik. Nie noszę zegarka, tak, używam komórkę również jako zegarek, to potwierdzają te, te badania. Jak Państwo wychodzą z domu i y, zapomną Państwo telefonu komórkowego, to każdy się nerwowo maca po kieszeni i, i, i szuka, szuka tego urządzenia, a niekoniecznie tak się dzieje z portfelem, tak? Portfel można zostawić, komórkę, komórkę się e, zabiera. To też badania potwierdzają, trzydzieści trzy procent wolałoby zgubić portfel niż telefon komórkowy.
To, co chcemy zrobić w tej chwili w Polsce, to uruchomić, uruchomić już te płatności dla naszych klientów. Będą to klienci Banku Zachodniego W B K, korzystający z sieci Plus. <clears throat> To będzie w pierwszym etapie będą to klienci, którzy korzystają z konta mniej niż trzydzieści, używają karty Visa payWave, wybrani z aglomeracji warszawskiej, poznańskiej i wrocławskiej. Planujemy, że przekazanie telefonów nastąpi w maju, w drugiej połowie maja, na przełomie czerwca. To tyle tytułem wprowadzenia. Oddam teraz głos kolegom z Visa.
Bardzo proszę, zaprosimy teraz pana Jakuba Kiwiora, żeby powiedział o, o tym, ponieważ dzisiejsze rozwiązanie jest związane z aplikacją płatniczą Visa payWave, więc poprosimy, żeby powiedział o tym, co Visa Europe wnosi do tego przedsięwzięcia. Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na hasło Visa do głowy, do głowy przychodzi nam jedno skojarzenie: karta płatnicza. Wizją Visa Europe jest ewolucja płatności bezgotówkowych. Od kart z mikroprocesorem poprzez karty zbliżeniowe Visa payWave, aż do komórek używanych jak karty płatnicze do transakcji zbliżeniowych w punktach handlowych wyposażonych w czytniki zbliżeniowe. W momencie, kiedy klienci, posiadacze telefonów y, odczują, że telefon jest dla nich intuicyjnym, bezpiecznym narzędziem do płatności, planujemy zaproponować y, posiadaczom telefonów dwie kolejne funkcjonalności, czyli możliwość dokonywania płatności zdalnych czy przelewów pomiędzy, pomiędzy osobami. E M V to międzynarodowy standard, zestaw zasad i procedur dotyczących kart, jak i urządzeń akceptujących karty, zapewniający najwyższy poziom bezpieczeństwa transakcji dokonywanych kartami płatniczymi. Dla Visa Europe standard E M V to podstawa wydawnictwa i akceptacji kart płatniczych w Europie. Jak również jest to podstawa do tworzenia produktów, innowacyjnych produktów, które muszą posiadać najwyższe standardy bezpieczeństwa. Mówię tu o produktach takich jak karty zbliżeniowe Visa payWave, o kartach, o których Państwo słyszeliście, które na jednym plastiku mogą mieć funkcjonalność zarówno kredytową i debetową, o kartach, które mogą generować unikalne, jednorazowe kody, które mogą być używane chociażby do transakcji w internecie i cho-, i, i do płatności mobilnych, o których dzisiaj chcemy Państwu opowiedzieć.
Jest to mobilna elektronika.
Okay. E, Visa payWave. Wydawnictwo kart Visa payWave rozpoczęło się dwa lata temu dzięki współpracy z bankiem B Z W B K. W chwili obecnej na rynku już jest ponad sto pięćdziesiąt tysięcy takich kart. W Europie w chwili obecnej jest już ponad osiem milionów kart zbliżeniowych Visa payWave. Rośnie również liczba agentów rozliczeniowych, centrów autoryzacyjnych, które obsługują ten rodzaj płatności. W naszej opinii najbliższy rok, ten rok, dwa tysiące dziesiąty, będzie rokiem przełomowym w rozwoju tej technologii w Polsce. Przewidujemy, że liczba kart wzrośnie do, do liczby ponad dwóch milionów, a liczba punktów akceptujących te karty przekroczy kilkanaście tysięcy. Co jest bardzo istotne, to to, że te same urządzenia, które w chwili obecnej akceptują transakcje dokonywane kartami zbliżeniowymi, będą również obsługiwały płatności dokonywane telefonem komórkowym wyposażonym w aplikację Visa Mobile wydaną przez Bank B Z W B K we współpracy z, z operatorem Plus. W chwili obecnej, to może Państwa zaciekawić, w Wielkiej Brytanii jest już dwadzieścia trzy tysiące takich czytników, które również będą obsługiwały telefony wydane w tym programie i karty, i wszystkie karty wydane zbliżeniowe w chwili obecnej w Europie. Jakie były założenia przy tworzeniu aplikacji mobilnej Visa? Przede wszystkim aplikacja jest umieszczona na karcie SIM, co zapewnia, zapewnia jej pełne bezpieczeństwo, jak również możliwość za-, zdalnego zarządzania wszystkich elementów tej aplikacji. W celu zapewnienia najwyższego poziomu bezpieczeństwa aplikacja oparta jest na standardach E M V. To, co jest bardzo ważne, to to, że przetwarzanie transakcji mobilnych odbywa się przez istniejące już w bankach systemy, które nie wymagają żadnej modyfikacji czy dodatkowych, y, inwestycji. Tak jak wspomniałem wcześniej, również te same urządzenia, które w chwili obecnej służą do akceptacji kart zbliżeniowych, służą również do akceptacji płatności dokonanych telefonem, co znowu oznacza, że agenci rozliczeniowi i punkty handlowo-usługowe nie muszą ponosić dodatkowych, y, inwestycji związanych z rozwojem sieci akceptacji. Platforma mobilna Visa to trzy podstawowe funkcjonalności. Możliwość dokonywania transakcji zbliżeniowych w punkcie sprzedaży, to jest ta funkcjonalność, o której mówimy dzisiaj Państwu w tym, we wspólnym projekcie z naszymi partnerami, oraz transakcje zdalne i przelewy person to person. Te funkcjonalności dostępne są dla wszystkich partnerów Visa w Europie.